Dużo ważniejsza aniżeli wszystkie inne wspólnoty. Bo dla tej wspólnoty pozostawia się swój własny dom rodzinny. Dlatego opuści człowiek, mężczyzna, swego ojca i swoją matkę, i tak samo kobieta. Opuszczają swoje domy rodzinne po to, żeby wejść w nową wspólnotę i stworzyć nowy dom. Nie tylko ten z dachem. I dlatego wspólnota z rodziną, tą, którą opuszczam, jest ważna. Ale ważniejszy jest mąż, ważniejsza jest żona. Tak dalece, że mąż i żona nawzajem dla siebie są ważniejsi, aniżeli potem zrodzone potomstwo. Dziecko nie może być ważniejsze od męża, od żony. Bo jeżeli tak, to sprzeniewierza się człowiek swojemu powołaniu. Opuszczasz dla tej konkretnej osoby ojca i matkę. Co nie znaczy, że w tym momencie mąż i żona nie mają otwierać się na życie, bo właśnie z ich miłości ma się rodzić życie. Oni mają stawać się rodziną, a to pochodzi od rodzenia. Bo miłość tak owocuje. I w świetle tej miłości, którą nawzajem się obdarzają, ma dojrzewać miłość córki, syna, także wnuków. Bo jesteśmy świadkami, prorokami poprzez swoje własne życie. Nie poprzez dobre rady. Dobre rady też są dobre. Ale czasem dobrymi radami możemy komuś życie zniszczyć. Jeżeli będziemy tylko patrzeć przez swoje widzimisię. Świadectwo życia, świadectwo wierności, że ja opuszczam, idę, idę drogą swojego powołania. Staję się jednym ciałem, nie tylko fizycznie. Stają się jednością.
Chrystus zapragnął uświęcić ten związek i wyniósł go do godności sakramentu. Po prostu po ludzku rzecz biorąc, taka jedność jest niemożliwa. I sami doskonale pewnie to znacie, że, że ten związek jest ciągle narażony na różne ataki wewnętrzne, zewnętrzne. Że po ludzku rzecz biorąc, wytrwać ze sobą do końca życia jest bardzo, bardzo trudno. Dlatego Chrystus uświęca swą obecnością tę miłość, tę ziemską, ludzką miłość, która skłoniła serca tych dwojga do tego, żeby być razem. I Chrystus w sakramencie małżeństwa idzie do nich, do tej wspólnoty, żeby stworzyć jeszcze większą komunię. Idzie tak jak do tych, którzy zaprosili Jego matkę, a wraz z nią i Jego na wesele w Kanie Galilejskiej. Małżeństwo jest święte poprzez obecność Chrystusa w tym związku. Dlatego święty Paweł będzie przyrównywał ten związek do tej relacji, jaka łączy Chrystusa z Kościołem. Znakiem sakramentu małżeństwa są nie obrączki, ale znakiem sakramentu małżeństwa jest mężczyzna i kobieta, którzy sobie nawzajem udzielają sakramentu małżeństwa. I tutaj często krąży błędna opinia, że ksiądz udzielił sakramentu małżeństwa. Ksiądz nie. Chyba że sam ślubował, tak jak ten mój rekolekcjonista grekokatolik. No to można powiedzieć, ale on jeszcze przed przyjęciem święceń kapłańskich musiał ślubować. Ksiądz nie udziela sakramentu, ksiądz błogosławi tę miłość. Jest, można powiedzieć, urzędowym świadkiem Kościoła, że to jest prawda. To, co oni sobie ślubowali. Ale to przecież ludzie wypowiadają słowa: biorę sobie ciebie za żonę, biorę sobie ciebie za męża i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. I sama ta przysięga nie tylko, że piękna i uroczysta, ale staje się wyrazem tego, co jest istotą sakramentu małżeństwa, że ja przyjmuję dar i staję się darem. Bezwarunkowym. Nie dlatego biorę sobie ciebie, że dzisiaj jesteś piękna, że jesteś przystojny. Za pięćdziesiąt lat będzie inaczej. Nie dlatego biorę, że, żeś bogaty i że twoi rodzice są dobrze ustawieni. Nie. To jest bezwarunkowe. Nie dlatego, że będę grzebać w twojej historii, która była. Ta historia jest tworzona od teraz. Biorę sobie ciebie. Ale nie biorę dlatego, że tak tylko chcę, ale że to moje pragnienie spotyka się z Twoim darem, że Ty mi ofiarujesz swoje życie, całe, z całą historią przeszłą, teraźniejszą i przyszłą, że Ty mi to życie składasz w ofierze. I to jest wyraz miłości, bo miłość jest bezinteresownym darem z samego siebie. Biorę sobie Ciebie, przyjmuję ten dar, ale jednocześnie moją odpowiedzią na ten dar jest to, że ja ślubuję Tobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską, że Cię nie opuszczę aż do śmierci, czyli sam chcę być dla Ciebie darem. Czasem się ludzie burzą trochę na naukę świętego Pawła, który mówi: yy, mężowie, miłujcie swoje żony, tak jak własne ciało. A do żon mówi, że mają być posłuszne swemu mężowi jak, jak swemu Panu. Jedno i drugie zakłada to samo. Oddanie. Miłość. A to jest tylko gra słów. A istotą sakramentu małżeństwa jest oddanie swojego życia. Oddanie go temu drugiemu człowiekowi, dla którego opuszczam ojca i matkę, dla którego opuszczam swój dom, rodzinę, po to, by być z nim wspólnotą tak ścisłą, jak ciałem.
Stajesz przede mną jako dar, jako ten dar, który przyjmuję i chcę uszanować, którym nie chcę wzgardzić nigdy, ani teraz, w tym uroczystym momencie, ani kiedy przyjdą trudności. Jak w ten dom, w który uderzają burze, pioruny, powodzie. A Chrystus mówi, nikt nie ma większej miłości, jak oddać swoje życie za przyjaciół swoich. Dzisiaj często może o wiele łatwiej było